Nietypowe oblicza przedsiębiorczości. Uwolniony design. Nietypowa przedsiębiorczość to przedsiębiorczość innowacyjna i niezwykle kreatywna, przełamująca schematy. Dlatego też często znajdująca się blisko kultury, sztuki i designu. Źródłem inspiracji dla nietypowych biznesów mogą być z jednej strony obserwacje konsumentów, z drugiej zaś pasje i zainteresowania samych przedsiębiorców.
Ponieważ biznes wpisuje się w taki trend zrównoważonej konsumpcji i rzeczywiście chyba w Polsce dopiero się on zaczyna, czyli dopiero możemy zaobserwować jego rozwój. Czym zajmuje się Wasza firma?
Hedoko powstało w 2012 roku z inicjatywy mojej Pauliny właśnie jako taki nasz projekt z pasji. Jako że znamy się od dawna, jeszcze od liceum, łączyły nas wspólne zainteresowania, czyli sztuka, moda, design. I chcieliśmy się sprawdzić w biznesie, jak również chcielibyśmy wprowadzić pewną nową jakość na rynek polskiej mody i designu. I stąd pomysł na stworzenie tej marki, która w takich zrębach zajmuje się produkcją i sprzedażą odzieży, kolekcji modowych i akcesoriów oraz designu elektronicznego. I to wszystko jest oparte na otwartych technologiach.
Na czym polegają zatem te otwarte technologie?
Przede wszystkim wyszliśmy z takiego założenia, że zrobimy to troszkę inaczej niż zwykle to się robi, czyli podejdziemy do naszego klienta jak do partnera. Do tego celu wspaniale nadają się takie licencje Creative Commons, na bazie których można udostępnić swój pomysł, swój projekt, natomiast ktoś, kto z tego korzysta, nie łamiąc żadnych praw autorskich, może sobie taką rzecz modyfikować na swój własny użytek.
Czy macie jakiś kontakt do swoich klientów, którzy na przykład zrobili produkt sami na podstawie Waszych projektów, udostępnionych przez Was?
Tak, to w szczególności przy naszym pierwszym projekcie Dodekaudionie, powstałym przy współpracy z grupą Panem Generator. To był taki nasz sztandarowy produkt hakowalny, czyli możliwy do wprowadzania zmian przez użytkowników.
Dodekaudion zrobił swego czasu spore zamieszanie w branży DJ-ów i ludzie rzeczywiście z zagranicy przede wszystkim byli żywo zainteresowani tym produktem, jego zmienianiem, dostosowywaniem do własnych potrzeb czy możliwości. My stawiamy rzeczywiście na produkt i na jego jakość. Wierzymy w nasze produkty, to są produkty, które my rzeczywiście sami chcemy mieć i chcemy, żeby one się rozwijały dzięki ich użytkownikom w sposób najbardziej konieczny dla nich samych, czyli dla naszych klientów. I chcemy wyciągać wnioski z tego, jak nasi użytkownicy przetwarzają ewentualnie nasze produkty, mając właśnie do tego możliwość.
Doświadczenia przedsiębiorców wskazują, że jeżeli ma się wizję, pasję i trochę determinacji, to nawet najdziwniejszy pomysł na działalność gospodarczą ma duże szanse stać się sukcesem.
Skąd czerpiecie inspirację?
Hedoko to nie tylko nasza dwójka, ale cała rzesza w zasadzie projektantów, inżynierów, informatyków, programistów, którzy z nami współpracują zarówno przy ofercie modowej, jak i przy naszej ofercie designu technologicznego. Także te burze mózgów, które organizujemy od czasu do czasu, skutkują nowymi pomysłami. A inspiracje oczywiście przychodzą w każdej chwili dnia i nocy, tak, na ulicy, tak, przy okazji kontaktu ze sztuką, przy okazji ciekawych lektur. No, inspiracja to niezbadana sprawa. Bardzo często bierzemy udział w targach i wystawach, zarówno w Polsce, jak i za granicą, gdzie prezentujemy naszą ofertę. W szczególności wzięliśmy udział w zeszłym roku w festiwalu designu DMY w Berlinie, gdzie po raz pierwszy prezentowaliśmy prototyp naszej interaktywnej biżuterii, Bijou, która to będzie miała swoją premierę jeszcze w tym roku.
Na czym polega interaktywność biżuterii?
Interaktywność biżu polega na tym, że można sobie tę biżuterię zaprogramować według swoich potrzeb. Oczywiście będą tam określone aplikacje, z których może osoba, która nie ma ochoty akurat na programowanie, wybrać to, co dla niej będzie najfajniejsze. Natomiast przy okazji też będzie taki interfejs dla użytkownika. Za pomocą Bluetootha będzie można połączyć się z aplikacją na komórkę i stworzyć tam albo swój własny program, albo stworzyć swój własny kod, albo wybrać kod z, mamy nadzieję, dostępnych i uploadowanych również przez innych użytkowników. Sercem biżu jest płytka z 64 diodami, świecącymi się w taki sposób, w jaki tego sobie będziemy życzyć. Czyli z jednej strony może mieć to efekt takiej luminescencji świetlnej, z drugiej strony może mieć to praktyczny wymiar w postaci zegarka, tak, czasu, wyświetlania jakiegoś konkretnego słowa albo jakiegoś konkretnego zestawu grafiki. To są kwestie, które są fascynujące, a z drugiej strony jest to po prostu fajny wymiar estetyczny.